Dziś będzie inaczej. Bez listy zadań, bez GTD, bez kalendarza. Dzisiaj chcę porozmawiać o czymś innym. Niepokojącym całkiem. O tym, że żyjemy w świecie, który jest sztuczny. I coraz więcej ludzi to czuje. W brzuchu, w klatce, w nocy, kiedy nie mogą zasnąć. Cześć, tu Maciek z kanału Maciek56. Dzień 82 z 365. Mam 56 lat i robię eksperyment. Nagrywam jeden film dziennie przez cały rok, żeby sprawdzić, co da sama konsekwencja. Budzisz się rano, bierzesz telefon, ekran już świeci. Pijesz kawę z kapsułki. Jesz batonik proteinowy o smaku ciastka marchewkowego, chociaż marchewki nie było w nim nigdy. Włączasz newsy, lewo krzyczy na prawo, prawo na lewo, a ty już wiesz, że za pół roku nikt nie będzie pamiętał, o czym była ta awantura. Potem scrollujesz zdjęcia znajomych. Wszyscy uśmiechnięci, opaleni, w idealnych filtrach, z podpisem „Życie jest piękne”. A ty patrzysz i myślisz, kurczę, dlaczego ja się tak nie czuję? I wtedy przychodzi ciche pytanie, czy coś tu jest nie tak ze mną? Czy może z tym wszystkim wokół? Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, to nie z tobą jest problem. To z systemem. Większość rzeczy, którymi się otaczamy, jest sztuczna. Plastikowe meble, które po 2 latach wyglądają jak po 10. Ubrania, które po pierwszym praniu tracą kształt. Telefony, które trzeba zmieniać co 2 lata, bo bateria się zużyła. Wszystko jest zrobione tak, żeby było tanie. Szybko się zużywało i żebyś kupował nowe. Jedzenie? Prawie wszystko, co leży na półkach w supermarkecie, to produkt laboratoryjny. Pełno cukru, syropu glukozowo-fruktozowego, wzmacniaczy smaku, barwników. Ma być hipersmaczne, żebyś jadł więcej. Ma uzależniać, a nie odżywiać. Prawdziwe mięso, prawdziwy chleb na zakwasie, prawdziwe mięso od kury, która chodziła po trawie. To już jest luksus. Pieniądze? Dawno przestały być złotem czy srebrem. Teraz to tylko cyferki w systemie, które ktoś może dodrukować jednym kliknięciem. I robi to, kiedy chce kogoś uratować albo kiedy chce kogoś ukarać. A my gonimy za tymi cyferkami, jakby były sensem życia. Polityka to teatr. Lewica kontra prawica, liberałowie kontra konserwatyści to przedstawienie dla publiki. Prawdziwe decyzje zapadają gdzie indziej, w gabinetach, w których nie ma kamer. A nas skłóca się celowo, żebyśmy walczyli między sobą, zamiast zapytać: hej, dlaczego my wszyscy jesteśmy coraz bardziej zmęczeni i biedniejsi? Historia? Opowiadana przez zwycięzców albo przez tych, którzy mają dziś władzę i pieniądze. Wygodne narracje, pominięte fakty, wyolbrzymione bohaterstwa. Czasem myślę, ile z tego, co wiem o przeszłości, to prawda, a ile to marketing. A my sami? Nasze twarze, nasze życie, filtry, retusz, idealne kadry, wyreżyserowane stories. Ludzie nie pokazują już siebie, pokazują markę osobistą. Uśmiech na 32 zęby, nawet jak w środku jest pustka. No i na deser. Sztuczna inteligencja, deepfake, wirtualna rzeczywistość.
Głos, którego nigdy nie było, twarz, której nie ma. Świat, w którym możesz być kim chcesz, tylko nie sobą. I to już jest tak dobre, że niektórzy wolą zostać w wirtualnej rzeczywistości, niż wrócić do prawdziwego życia. A co jest najgorsze? Im głębiej wchodzimy w ten fałsz i więcej jemy przetworzonego, scrollujemy idealnych ludzi, gonimy cyfrowe pieniądze, kłócimy się o sztuczne podziały, tym większa pustka w środku. I wtedy pojawia się ten niepokój, ten głos w głowie. Coś jest nie tak. Dlaczego jest tak źle, skoro jest tak dobrze? Skoro mam wszystko, co podobno daje szczęście. Ten głos to nie choroba, to sygnał. To zdrowa część ciebie, która jeszcze pamięta, jak wygląda prawdziwe życie. Bo prawdziwe życie nie jest w filtrach, nie w kapsułkowej kawie, nie w wiecznych kłótniach o politykę, nie w gonitwie za lajkami. Prawdziwe życie zaczyna się, kiedy mówisz sobie: dobra, widzę, że ta gra jest ustawiona. Nie muszę w nią grać według ich zasad. Nie naprawisz całego świata, nie zatrzymasz dodruku pieniędzy, nie zlikwidujesz deepfake'ów, nie sprawisz, że supermarkety zaczną sprzedawać tylko prawdziwe jedzenie. Ale możesz zacząć od siebie. Możesz wybrać. Kupić prawdziwe jedzenie w lokalnym sklepie. Wyjść na spacer zamiast scrollować. Zadzwonić do kogoś zamiast wysyłać mema czy SMS-a. Powiedzieć komuś prawdę o tym, jak się czujesz. Przestać udawać kogoś, kim nie jesteś. Kwestionować to, co wiedzą wszyscy. Żyć trochę wolniej, trochę ciszej, trochę prawdziwiej. To nie jest rewolucja, to małe, ciche bunty przeciwko sztuczności. I paradoksalnie, im bardziej widzisz, jak sztuczny jest ten świat, tym bardziej jesteś wolny. Bo skoro zasady są wymyślone, możesz stworzyć własne. Skoro normy są umowne, możesz żyć po swojemu. Skoro większość tej rzeczywistości to konstrukcja, możesz świadomie zdecydować, na ile chcesz w niej uczestniczyć. Mała prośba na koniec. Dziś wieczorem, zanim zaśniesz, zadaj sobie jedno pytanie. Co w moim życiu jest sztuczne, a co prawdziwe? I może jutro zrobisz jedną małą rzecz inaczej. Podziel się w komentarzu swoimi przemyśleniami. Napisz choćby jedno słowo symbolizujące tą zmianę. Jeśli ten film Cię poruszył, łapka w górę, to dla mnie będzie sygnał, że warto mówić o takich rzeczach. Jeśli ciekawi Cię, jak się skończy ten eksperyment, subskrybuj kanał. Widzimy się jutro. Cześć.